Cześć. Dzisiaj poćwiczymy angielski, słuchając ciekawej historii. Starajcie się wychwytywać znane słowa, poznawać nowe wyrażenia i po prostu cieszyć się opowieścią. Gotowi? Zaczynamy. Wideo zostało podzielone na kilka części. W pierwszej części wysłuchamy nagrania z polską i angielską wersją dźwiękową oraz napisami. Będą Państwo mogli wykonywać swoje zadania, słuchając nagrania w tle. W drugiej części będziemy słuchać nagrania wyłącznie w języku angielskim, ale nadal z napisami. Mogą Państwo od razu rozpocząć słuchanie od drugiej części. W tym celu skorzystajcie z kodów czasowych pod filmem. Słuchamy historii po raz pierwszy z tłumaczeniem.
Alex lived in an old apartment building that had a very ancient elevator.
Alex mieszkał w starym budynku mieszkalnym, który miał bardzo starą windę.
Most people avoided it because it often made strange noises.
Większość ludzi unikała jej, ponieważ często wydawała dziwne dźwięki.
One rainy evening, Alex came home from work feeling extremely tired.
Pewnego deszczowego wieczoru Alex wrócił z pracy, czując się niezwykle zmęczony.
He stepped into the elevator, hoping it would take him to the fifth floor quickly.
Wszedł do windy, mając nadzieję, że szybko zabierze go na piąte piętro.
But right after the doors closed, the elevator suddenly stopped between the floors.
Ale tuż po zamknięciu drzwi winda nagle zatrzymała się między piętrami.
The lights flickered, and a cold breeze touched his neck.
Światła zamigotały, a zimny podmuch dotknął jego szyi.
Alex pressed the emergency button, but it didn't work.
Alex nacisnął przycisk awaryjny, ale on nie działał.
He tried calling his neighbor Emma, but there was no signal.
Próbował zadzwonić do swojej sąsiadki Emmy, ale nie było sygnału.
While waiting, he looked around and noticed a small metal box under the control panel.
Czekając, rozejrzał się i zauważył małe metalowe pudełko pod panelem sterowania.
It looked like an old container for tools, but it was locked.
Wyglądało jak stare pudełko na narzędzia, ale było zamknięte.
Then Alex saw a tiny piece of paper taped to the side of the box.
Wtedy Alex zobaczył mały kawałek papieru przyklejony do boku pudełka.
The note said, "If the elevator stops, use the key."
Na notatce było napisane: jeśli winda się zatrzyma, użyj klucza.
Under the note, there was a key attached by a thin string.
Pod notatką znajdował się klucz przymocowany cienkim sznurkiem.
Alex hesitated, but finally decided to open the box.
Alex zawahał się, ale w końcu zdecydował się otworzyć pudełko.
Inside, he found not tools, but a small notebook with a dark blue cover.
W środku znalazł nie narzędzia, lecz mały notes z ciemnoniebieską okładką.
The first page said, "Property of Emma Lewis. Do not open."
Na pierwszej stronie było napisane: Własność Emmy Lewis. Nie otwierać.
Emma was his neighbor from the fifth floor, a quiet woman who worked at night.
Emma była jego sąsiadką z piątego piętra, cichą kobietą, która pracowała w nocy.
Alex knew he shouldn't read the notebook, but he felt curious.
Alex wiedział, że nie powinien czytać notesu, ale był ciekawy.
Suddenly, the elevator shook, and the notebook fell open by itself.
Nagle winda zatrzęsła się, a notes otworzył się sam.
On one page, Alex saw a list of dates and times.
Na jednej stronie Alex zobaczył listę dat i godzin.
Each date had the word maintenance, but the times were always late at night.
Każda data miała słowo konserwacja, ale godziny były zawsze późno w nocy.
Next to the list was a drawing of the same elevator, with some parts crossed out.
Obok listy był rysunek tej samej windy, z niektórymi częściami przekreślonymi.
Alex began to worry.
Alex zaczął się martwić.
At that moment, the elevator moved again and brought him to the fifth floor.
W tym momencie winda znów ruszyła i zawiozła go na piąte piętro.
When the doors opened, Emma was standing there, holding a flashlight.
Kiedy drzwi się otworzyły, Emma stała tam, trzymając latarkę.
She looked at the notebook in Alex's hands and sighed.
Spojrzała na notes w rękach Alexa i westchnęła.
"I was going to tell you," she said calmly.
Miałam ci powiedzieć, powiedziała spokojnie.
"This elevator is not broken. I'm testing a new safety system and you were part of the experiment."
Ta winda nie jest zepsuta. Testuję nowy system bezpieczeństwa, a ty byłeś częścią eksperymentu.
Alex didn't know whether to be angry or impressed.
Alex nie wiedział, czy powinien być zły, czy pod wrażeniem.
But Emma smiled and added, "If it makes you feel better, you were the only one who stayed calm."
Ale Emma uśmiechnęła się i dodała: Jeśli to cię pocieszy, byłeś jedyną osobą, która zachowała spokój.
Słuchamy historii po raz drugi, bez tłumaczenia.
Alex lived in an old apartment building that had a very ancient elevator. Most people avoided it because it often made strange noises. One rainy evening, Alex came home from work feeling extremely tired. He stepped into the elevator, hoping it would take him to the fifth floor quickly. But right after the doors closed, the elevator suddenly stopped between the floors. The lights flickered, and a cold breeze touched his neck.
Alex pressed the emergency button, but it didn't work. He tried calling his neighbor Emma, but there was no signal. While waiting, he looked around and noticed a small metal box under the control panel. It looked like an old container for tools, but it was locked. Then Alex saw a tiny piece of paper taped to the side of the box. The note said, "If the elevator stops, use the key." Under the note, there was a key attached by a thin string. Alex hesitated, but finally decided to open the box. Inside, he found not tools, but a small notebook with a dark blue cover. The first page said, "Property of Emma Lewis. Do not open." Emma was his neighbor from the fifth floor, a quiet woman who worked at night. Alex knew he shouldn't read the notebook, but he felt curious. Suddenly, the elevator shook, and the notebook fell open by itself. On one page, Alex saw a list of dates and times. Each date had the word maintenance, but the times were always late at night. Next to the list was a drawing of the same elevator, with some parts crossed out. Alex began to worry. At that moment, the elevator moved again and brought him to the fifth floor.
When the doors opened, Emma was standing there, holding a flashlight. She looked at the notebook in Alex's hands and sighed. "I was going to tell you," she said calmly. "This elevator is not broken. I'm testing a new safety system and you were part of the experiment." Alex didn't know whether to be angry or impressed. But Emma smiled and added, "If it makes you feel better, you were the only one who stayed calm."
Dzięki za oglądanie, moi drodzy. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie suba. Na kanale znajdziecie jeszcze więcej podobnych materiałów. Może coś Was zainteresuje. Widzimy się w kolejnych odcinkach.